Halo? Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry, mam na imię Anna, jestem specjalistą konsultantem po produktu Cardio A M.
Konsultantem. Tak.
Składa pan zgłoszenia?
Tak, przed chwilą wypełniałem i się chciałem dowiedzieć, co to jest za dziwny czort, ten lek.
Tak, dobrze, wszystko panu powiem. A proszę powiedzieć najpierw, w jakim wieku jest pan?
Ja mam czterdzieści dwa lata, proszę pani.
czterdzieści dwa, a pana problem dotyczy ciśnienia czy, czy raczej cholesterolu?
Wie pani co, ja tak ogólnie jestem zdrowy, tylko tak ogólnie chciałem, tak profilaktycznie, natomiast yy, trafiłem właśnie...
Dla profilaktyki na czyszczenia żył, tak?
Tak, żeby właśnie przeczyścić ten organizm. No takie przeczyszczenie nie tyle żył, co bardziej organizmu, wie pani co, ja mam te przewlekłe zaparcia i żeby mnie po prostu przeczyściło porządnie.
Mhm.
Natomiast proszę mi powiedzieć, bo, bo w ogóle ja widziałem tą reklamę waszą, tą taką scam reklamę, to takie oszustwo, co w tych reklamach są. I czemu wy tak bardzo oszukujecie w tych reklamach tych ludzi biednych?
Proszę pana, na rynku jest wiele środków, które źle się wchłaniają i nie działają tak jak nasze.
Wiem, ale ja się nie pytam, dla, czy, czy się inne źle wchłaniają, tylko pytam się, czemu wy tak bezczelnie oszukujecie ludzi w tej reklamie.
My nie jesteśmy oszustami, proszę pana. My sprzedajemy bezpośrednio naturalny produkt oryginalny od producenta.
Dobrze, to ja... Jasne.
Mamy dobre wyniki.
<clears throat> Dobrze.
Pan może wejść na stronę, zobaczyć wszystko, przeczytać opinię od naszych klientów.
Mhm. Dobrze, to ja w takim razie pani pozwoli, że zadam parę pytań z reklamy, ale jak pani mówi, że mogę wejść na stronę, to proszę może na początek faktycznie o adres waszej firmy, strony w w w.
Już sekundka.
Dobrze. A czy to pani nie wie, z jakiej firmy pani dzwoni? Nie wie pani, jak się nazywa adres waszego sklepu internetowego, z którego pani dzwoni? W ogóle może...
No, Centrum Zdrowia jest, ale muszę sprawdzić, jakie to jest.
Ale to pani nie wie, jak się nazywa. Pani długo pracuje w tej firmie, czy parę tygodni? Pani długo tam pracuje, czy nie?
Nie bardzo długo, proszę pana.
No się tak się domyślam. Wiem, że te scam firmy to właśnie tak zatrudniają i po paru tygodniach nowych i nowych i nowych.
Po prostu dlaczego pan wtedy składa zgłoszenia, jeśli pan powiedział, że jesteśmy wszyscy oszustami?
Wie pani co, no bo ja chciałem, już pani powiem, no bo ja chciałem właśnie to wyjaśnić, czy jesteście oszustami, czy nie, dlatego ta nasza rozmowa nam to wyjaśni, czy, czy jesteście oszustami, czy nie i czy zamówić, czy nie. Znaczy ja to chcę zamówić, ale wydaje mi się, no dobrze, spokojnie, nie nerwowo.
No my nie jesteśmy oszustami, proszę pana. Jeśli pan chce...
Dobrze, spokojnie, jak pani miała na imię?
Mam na imię Anna.
Pani Anno, najpierw jakby pani powiedziała, jak się nazywa firma, z której pani do mnie dzwoni? Bo w reklamie nie pisała.
Centrum Zdrowia.
Centrum Zdrowia, tak?
Centrum Zdrowia, tak.
Centrum Zdrowia. Dobrze. E, może mi pani podyktować N I P albo REGON firmy, bo nic mi nie wyszukuje? Czemu jest taka cisza zawsze? Jak zadaję pytanie, tak jakby pani nie wiedziała, jak sobie poradzić z pytaniem. E, poproszę N I P albo REGON firmy, dobrze? Proszę się nie rozłączać, tak jak ci inni tchórze, dobrze?
Dobrze, już szukam, proszę pana.
Ale nie nerwowo, nie, czemu pani tak się, czemu pani tak, tak drze tym, tym niemiłym akcentem ukraińskim?
Proszę zaczekać, zaczekać chwilę.
Proszę się nie denerwować, spokojnie, jestem klientem, normalnie zadaję normalne pytania odnośnie danych firmy, wie pani co.
No tak, pan jest klientem, tak, urodziłem się we Lwowie, myślę, że panu nie przeszkadza mój akcent, tak?
No nie przeszkadzam, tylko pani drze się tak niemiło po prostu od razu na mnie agresywnie, nie wiem czemu, wy tak Ukraińcy, coś się wam powie, co wam nie pasuje i od razu.
Panie, nie jestem agresywna, proszę pana.
No to czemu pani zaczęła tak głos podnosić? Spokojnie, jestem oazą spokoju, jestem jak taki baranek Boży, mały, grzeczny, miły, przyjemny, do rany przyłóż. Spokojnie, proszę w takim razie. Ma pani ten N I P lub REGON firmę już?
Już jeszcze szukam.
Dobrze, to poczekamy. Spokojnie. Wie pani co, chodzi o to, żeby sprawdzić, że to nie jest oszustwo, bo świat jest pełen tych takich oszustów, skamleków.
O, nie mogę teraz na razie tak szybciutko znaleźć, proszę pana. Bardzo przepraszam.
Mhm. No ale proszę pani, znalezienie N I P-u firmy to jest piętnaście...
Nie pracuję.
Ale znalezienie N I P-u firmy to jest piętnaście sekund. Wpisuje pani nazwę firmy w Google plus słowo N I P. Dobrze, to jak pani N I P-u nie ma, to przecież na stronie internetowej będzie. To proszę mi podać adres strony internetowej w takim razie. W w w.
No właśnie, <laughs> właśnie, właśnie szukam.
Właśnie. <laughs> Wy Ukraińcy.
Znalazłam, proszę pana.
Już. No to jakby mogła pani podać?
E, tak, milmax kropka
To jest N I P czy strona? Ale jaki Milmax? Przecież pani mówiła, że inna strona. Mil, no, milmax.
milmax kropka e u.
My i l, my a x, tak?
Firma Milmax, tak, kropka e u.
A jak się to pisze? My i l, my a x?
Pierwsza literka M jak Małgorzata, Irena, Lucyna, Lucyna, Małgorzata, Anna, Ksenon kropka e u.
No, ale nie... No, l. Już sobie sprawdzamy. Milmax E U, o jest. Ale proszę pani, Milmax E U to jest jakiś manufakturer. Co to jest tam? Jakiś powder? To nie jest wasza firma, proszę pani. To jest jakaś inna firma. Pani mi poda adres całkiem jakiejś innej firmy.
Nie, proszę pana, to jest nasza firma.
I pani dzwoni do mnie z firmy.
milmax kropka e u.
I pani dzwoni do mnie z firmy Milmax, tak? E U.
Milmax, tak, milmax kropka e u.
A firma... Mhm, a firma skąd pochodzi?
Producent Łotwa.
Litwa czy Łotwa?
Producent tego produktu wyprodukowany na Łotwie, tak.
Na Łotwie czy Litwie?
Na Łotwie.
Mhm. A pani dzwoni z Litwy czy z Polski?
Urodziłam się we Lwowie, ale mieszkam w Warszawie. Pozdrawiam pana z Warszawy.
Wiem. I pa... Wiem. I pani jest zatrudniona w firmie Milmax?
Proszę jeszcze raz powtórzyć.
A pani przed chwilą mówiła, że pani dzwoni z jakiejś firmy Centrum Zdrowia.
Bardzo przepraszam.
Jezus, jak pani przerywa. Dobra, to ja mam teraz może parę pytań odnośnie tego oszustwa. Proszę mi powiedzieć, czy ten lek był stworzony w kosmosie?
Proszę jeszcze raz powtórzyć.
Pytam się, czy ten lek został stworzony przez y, amerykańską agencję kosmiczną.
Ten produkt został opracowany przez lekarzy i w wyniku badań udowodnił swoją skuteczność.
Okej, ale przez lekarzy z Łotwy, tak?
Zlotwe, tak, tak, wyprodukowany
No a w reklamie, a w rek- no widzi pani, a w reklamie kłamiecie, że, że podstawą tej terapii opracowała NASA, czyli to jest taka amerykańska agencja kosmiczna. Czy to jest kłamstwo, tak?
A w reklamie, proszę pana, w reklamie pisze, że wyprodukowany w Polsce, tak?
Okej, czyli to jest pierwsze kłamstwo w reklamie. Dobrze. Drugie pytanie, czy, ten, czy to jest prawda, że ten lek po miesiącu y, uwolni mnie od ponad dwustu chorób przewlekłych?
Mm, Po miesiącu?
Tak.
No, za miesiąc oczywiście pan uzyska jakieś wyniki, tak, ale żeby pan mógł utrwalić efekt na dłuższy okres, to pan musi stosować większy okres, tak, dwa miesiące zalecana produkcja.
Okej, widzi, jasne. No czyli już, proszę pani, w drugim zdaniu mamy drugie kłamstwo, bo u was w reklamie pisze, że, że zaledwie jeden miesiąc leczenia może uwolnić od ponad dwustu chorób przewlekłych. To jest oczywistym kłamstwem, potwierdza pani, prawda? Widzi pani już dwa zdania i już dwa kłamstwa. A proszę o informację, to jest lek, czy to jest suplement?
To jest suplement, proszę pana, to nie jest lek.
No to, no to już, widzi pani, to już mamy trzecie kłamstwo, bo pisze zaledwie jeden miesiąc leczenia. Jak pani potwierdzi mi, suplementem się nie leczy, prawda? Bo leczy się lekami, tak?
To nie jest lek, tak? To jest produkt naturalny, zielowy, bez żadnej chemii w składzie, tak?
No widzi pani, no to wiem, no to widzi pani.
Ja nie chcę pana klamić, tak? Ja właśnie wszystko panu wytłumaczyłam.
Nie, to nie może, wiem, no to nie może mnie pani klamić, to po prostu wasza firma bezczelnie kłamie ludzi. Bo przeczytałem dwa zdania i w dwóch zdaniach już są trzy kłamstwa. Później tych kłamstw jest bardzo, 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 bardzo dużo, to ja nawet pani nie będę czytał, bo by się pani pogrążała, a po prostu jest kłamstwo na kłamstwie generalnie. A proszę o informację.
No chyba jakiś błąd w reklamie, proszę pana. Ja panu wszystko właśnie tak szczerze.
Nie, to nie jest, proszę pani, błąd. To nie jest błąd w reklamie, to jest celowe, świadome, perfidne, bezczelne okłamywanie ludzi, żeby ich naciągnąć na skamlek, który jest dziesięciokrotnie przepłacony. To nie jest błąd w reklamie, to jest celowe po prostu kłamstwo, wprowadzanie w błąd, manipulowanie i oszukiwanie biednych ludzi, żeby kupili sobie taki lek.
Ale proszę pana, mamy dział kontroli jakości, tak zawsze odzwaniamy do naszych klientów w trakcie leczenia po poradni i pytamy.
Ale proszę pani, nie żartujmy sobie, ale proszę, nie żartujmy sobie z działu kontroli jakości. Proszę mi powiedzieć, to jest suplement, prawda?
Suplement, tak.
Proszę mi powiedzieć, czy on posiada jakieś certyfikaty?
Tak, oczywiście mamy wszystkie certyfikaty jakości.
Super. To proszę mi wymienić, jakie certyfikaty jakości pani posiadacie? Czemu ta cisza? Proszę o informację, jakie certyfikaty jakości posiada suplement?
No nie wiem, tak nie, nie możemy tego teraz na razie powiedzieć już w tej chwili panu.
No ale jak nie możemy? Pani przed chwilą powiedziała, że posiadacie wszystkie certyfikaty jakości. To ja zadam pytanie.
No musimy znaleźć tą informację, gdzie, gdzie pan może znaleźć nas, gdzie pan może sprawdzić te wszystkie certyfikaty jakości.
No ja nie wiem gdzie, no dlatego ja się pytam gdzie, no wie pani co. A czy jesteście wpisani do G I S-u?
Proszę jeszcze raz powtórzyć.
Czy jesteście, czy jesteście wpisani do G I S-u?
Mm, tak.
Mhm, okej. A kto jest podmiotem zgłaszającym?
I znowu pani nie wie, znowu po prostu każde pytanie jest cisza.
No po prostu dużo pytań ma pan do mnie i tak po prostu nie, niestety nie mogę na wszystko odpowiedzieć, proszę pana, już w tej chwili, od razu.
No wie pani co, no ja mam dużo pytań, wie pani co, ja mam dużo pytań. Już pani powiem, ja mam... Mhm. Już pani powiem, ja mam dużo pytań, tylko problem jest w tym, że pani jeszcze na żadne z tych pytań nie odpowiedziała, więc na każde pytanie, jakie zadałem, pani nie wie. Nie zna i to jedynie potwierdza, że jest to wielkie, jedno, wstrętne, prymitywne oszustwo, z czym pani nawet tak naprawdę zaczyna nie zaprzeczać. Spra-
To po prostu ja pracuję z tym produktem, tak właśnie ja wiem, jak działa ten produkt, jakie mamy wyniki.
Właśnie tak. Wiem, ja też wiem, jak działa. No pani musi tak mówić, bo pani tak na kartce napisali i pani po prostu czyta z kartki, a sama pani nie myśli w ogóle.
Ja nie czytam, ja od siebie, proszę pana, ja wszystko...
Od siebie. Dobrze, to proszę powiedzieć w takim razie, czy ten produkt jest wpisany do G I S-u?
Mm, Myślę, że nie.
A dlaczego? Ja panią poinformuję, że zgodnie z prawem każdy suplement ma, musi być zgodnie z prawem wpisany do G I S-u, a pani myśli, że nie jest wpisany, czyli, czyli jednak to jest oszustwo. Kolejny raz udowadniamy, tak?
Ale proszę pana, jeśli pan myśli, że to jest to wszystko wielkie oszustwo, to dlaczego pan wtedy składał zgłoszenia?
Znaczy ja nie myślę, proszę pani. Znaczy ja nie myślę, jestem przekonany, ja wiem. Jestem w stu procentach pewny, a pani mnie tylko dodatkowo upewniła w tym przekonaniu, że to jest oszustwo.
Dobrze, dlaczego pan wtedy składa zgłoszenia każdy raz, jeśli pan jest pewny na sto procent, że to wszystko jest wielkie oszustwo? Mam teraz takie pytanko do pana.
Żeby ludziom po... Już pani powiem, żeby innym ludziom pokazać, że to jest oszustwo, jak się...
Dlaczego, dlaczego po prostu zajmuje panu czas?
No ale pani zadała pytanie, no po to, żeby pani nie zadzwoniła do mojego babci czy mojego dziadka i nie oszukała ich na taki syf. Albo nie oszukała jakiegoś innego staruszka na taki syf, który ma przepłacać, ma zapłacić.
Proszę pana, żadnego klienta jeszcze nie szukałam.
Ale spokojnie, jak nie oszukała? No sprzedaje pani po prostu jakieś dziadostwo po sto pięćdziesiąt złotych, to jest warte piętnaście złotych w aptece. Pani nie wie, z jakiej firmy pani do mnie dzwoni, pani nie wie, jaki jest adres strony internetowej waszej firmy.
Ja, pa, ja panu powiedziała adres, ja panu powiedziała, jaka to jest firma, ja panu e, powiedziała, kto jest producentem, tak, tego produktu.
No. Ale proszę pani, nie. Nie, ale pani mi podała adres producenta, nie podała pani mi adres firmy, z której pani do mnie dzwoni. Przecież wy inaczej się nazywacie, tak?
No Milmax jest nasza firma.
Czyli pani dzwoni do mnie z firmy Milmax, tak?
Milmax.
A to jest polska firma, czy nie?
Tak, ten Centrum Zdrowia firma, firma Milmax.
Czyli jak się firma nazywa? Centrum Zdrowia Milmax, tak?
Milmax, tak.
I to jest polska firma, czy nie? No proste pytanie, czy pani jest zatrudniona przez firmę z Polski, czy pani, jest zatru-, czy pani ma umowę z firmą z Łotwy?
No sklad, sklad jest w Polsce, oczywiście.
Proszę pani, ja się nie pytam, gdzie jest sklep. Ja się pytam, przez kogo jest pani, pani ma umowę o pracę, czy jakąś umowę zlecenie dzieło? Pewnie dzieło albo zlecenie, nie? Jaką ma pani umowę o pracę, czy zlecenie lub dzieło? No czemu się pani rozłączyła? Masakra.
Mm. Like and subscribe.